Jeżeli mamy liczbę 91 podzielić przez 7, to jeżeli ktoś nie liczy tak szybciutko w pamięci, żeby od razu wpisać 13, to musi liczbę 91 rozdzielić. Jeżeli dzielimy na 7 przez 7, to najłatwiej będzie wziąć pełną 70 i do 91 brakuje jeszcze 21, czyli musimy podzielić przez 7 i liczbę 70 oraz liczbę 21. Można to zapisywać tak, jak zapisuję teraz, a można tak, jak wcześniej zapisywaliśmy. W 77 się mieści 10 razy, w 21 siódemka się mieści 3 razy, więc otrzymujemy 13. I tu w tym zadaniu była druga część polecenia. Sprawdź za pomocą mnożenia. No to jak wykonać takie sprawdzenie? Sprawdzenie polega na tym, że wynik naszego dzielenia, czyli iloraz, musimy pomnożyć przez co? Przez liczbę, przez którą dzieliliśmy, tak? Jak to jest dzielna, to jest dzielnik, czyli przez dzielnik. No i 13 razy 7. Pamiętacie, jak liczyliśmy? Liczyliśmy to w ten sposób, że najpierw sobie mnożymy 10 razy 7 to 70, następnie 3 razy 7 to 21. 70 i 21 otrzymujemy 91. I zobaczcie, dokładnie ta liczba tu była, więc wszystko się zgadza. No to kolejne zadanie. 48 mamy podzielić na trzy części. 48 mieści się 30 i jeszcze 18. Więc jeżeli w 30 trójek mieści się 10, w 18 trójek mieści się 6, to wynik jest stąd właśnie 16. No i teraz jak wykonać sprawdzenie, czy gdzieś się nie pomyliliśmy w liczeniu. Znowu nasz wynik mnożymy przez liczbę, przez którą dzieliliśmy. 16 mamy pomnożyć przez 3. Pamiętacie, jak mnożyliśmy? Czyli dziesiątkę mnożymy przez 3, to jest 30 i szóstkę mnożymy przez 3, to jest 18. Czyli 30 i 18 to 48. Zobaczcie dokładnie, to była nasza dzielna, czyli wszystko się zgadza. No to popatrzmy na kolejne przykłady. 117. Żeby podzielić przez 9, to rozbijamy sobie na 90 i 27. W 90 dziewiątek mieści się 10, w 27 dziewiątek mieszczą się 3. Stąd wynik 13, tak jak jest tu zapisane.
No to kolejna część sprawdź, czyli wykonujemy sprawdzenie. Czyli to, co otrzymaliśmy w wyniku, mnożymy przez liczbę, przez którą dzieliliśmy. 13 mamy pomnożyć przez 9, czyli tak jak było w mnożeniu. Najpierw dziesiątkę mnożymy przez 9, później trójkę mnożymy przez 9. 10 razy 9 to 90, 3 razy 9 to 27, czyli razem otrzymujemy 117. Dokładnie taka liczba była, więc wszystko się zgadza. I 90 podzielić przez 6, ktoś mógł policzyć w pamięci, że to jest 15, to wykonuje już tylko sprawdzenie. Sprawdza, czy ten wynik 15 pomnożony przez liczbę, przez którą dzieliliśmy, czy to będzie 90. No to sprawdźmy. 15 razy 6, czyli i dziesiątkę mnożę przez 6 i piątkę mnożę przez 6. 10 razy 6 to 60, 5 razy 6 to 30, czyli otrzymujemy 90. Dokładnie to, co było, więc zadanie rozwiązane poprawnie. Pamiętaj, aby uważnie czytać polecenia, tak? Jeżeli jest oblicz, to wynik jak najbardziej musi być, ale jest jeszcze sprawdź, więc wykonujesz sprawdzenie. Dzielenie sprawdzamy za pomocą mnożenia.